Myślę, że to zwycięstwo było tylko potwierdzeniem tym, że ostatnie nasze mecze wyglądają naprawdę dobrze. W pierwszej połowie był zacięty mecz, było mało sytuacji bramkowych. Nie mieliśmy zbytnio takich sytuacji bramkowych, nie udaliśmy mi się wydaje strzału na bramkę, ale w drugiej połowie zaczęliśmy grać, myślę, bardziej otwartą piłkę, stwarzały się sytuacje. Strzeliliśmy gola, Janki bramkę strzelił, miał jeszcze sytuację, było parę sytuacji. Myślę, że ten mecz mógł skończyć się większym wynikiem. Jak się czułem? Czułem się, myślę, że czułem się bardzo dobrze. Czułem, wyszedłem na mecz, nie wiadomo, troszkę stresik był, żeby zagrać dużo lepiej niż te dwa lata temu. Tak samo miałem kolejny mecz z Cracovią. W tamtym dwa lata temu, gdy debiutowałem, no to ten mecz no niestety nie udał mi się. Myślę, że dzisiaj pokazałem się z dużo lepszej strony i myślę, że tylko plus dla mnie i dalej mnie na pewno, na pewno czeka ciężka praca, żeby dostawać więcej szans od trenera Wdowczyka i będę dalej pracował, żeby grać tak jak dzisiaj w tym dzisiejszym meczu.
Ostatnie mecze w tym sezonie to popis młodych zawodników Piasta, którzy grali w C L J. Najpierw był Denis Gojko, następnie ty, a dzisiaj zagrał Łukasz Krakowczyk. Jak ty się czułeś, mając dwóch kolegów z, z składu młodzieżowego obok siebie w meczu Ekstraklasy?
Myślę, że zasłużyliśmy sobie na to dobrymi meczami w C L J, tak? Bo trenerzy zawsze nas obserwowali, zostawaliśmy, trenowaliśmy z pierwszym drużynem. Ja zacząłem jeździć tutaj na ławkę rezerwowych, Gojo wiadomo zaczął szyb-, szybciej grać, strzelił jeszcze bramkę. Teraz dostał szansę Łukasz Krakowczyk i myślę, że ją wykorzystał, bo nam myślę, że zrobił bardzo dobrą zmianę. Nie miał żadnych głupich strat, wiadomo, jak to młody zawodnik wchodzi, to na pewno jest stres, ale myślę, że jak wszedł na boisko, to pokazał to, co umie. Na pewno dążymy do tego, żeby grać od pierwszej minuty, a po okresie przygotowawczym na pewno myślę, że będziemy dużo, dużo lepsi, ale musimy przepracować bardzo mocno ten sezon. Teraz mamy dwa tygodnie odpoczynku, ale po dwóch tygodniach oczywiście wracamy do mocnych treningów i myślę, że następny sezon skończymy na pewno w górnej ósemce.
Ten sezon obserwowałeś po części z ławki, ale po części od środka w tej drużynie. Jaki to był sezon dla Piasta Gliwice?
No już tak jak mówiłem w wcześniejszych wywiadach, był to sezon walki na pewno.
Kibice. Dzisiaj ich spora liczba przyjechała, byli bardzo głośni, cieszyli się razem z wami, jeździli z wami przez cały sezon, niezależnie od wyników. Jakieś słowo do nich?
No bardzo im dziękujemy za tutaj wsparcie, tak, za doping i myślę, że w następnym sezonie życzę sobie tego, żeby było jeszcze więcej kibiców i żeby jeszcze głośniej nas dopingowali, tak jak w tym sezonie.